Witajcie na kanale Trudne Polskie Słowa. Dziś dowiemy się, co oznacza gawiedź. Gawiedź to duża grupa osób, która pragnie zobaczyć coś wywołującego powszechne zainteresowanie. Zwykle chodzi o jakąś sensację. Inaczej grupa gapiów. Przykładowe zdanie. Ku uciesze gawiedzi publiczne wykonanie wyroku odbędzie się zgodnie z zapowiedzią. Dziękuję za wysłuchanie. Zachęcam do subskrypcji, polubienia, podzielenia się ze znajomymi. Dzięki, cześć.